Cześć, z tej strony Mariusz z Okiem Plecaczka. Dziś zapraszam na test kolejnej nawigacji Carpuride siedemset dwa B S dedykowanych dla motocykli B M W. Filmik powstał we współpracy z marką Carpuride, która udostępniła nam, e, nawigację do przetestowania i podzielenia się, e, opinią o tej nawigacji. Jeśli chodzi o samą nawigację, to nawet dość takie estetyczne opakowanie. W środku fajnie zabezpieczone jest dodatkowa gąbka, która całość, y, cały ekran tutaj chroni. No i tutaj w środku tak ekran nawigacji, jest on siedmiocalowy. E, do tego mocowanie tutaj już B M W. To jest ta nowsza wersja, gdzie on już jest całkowicie zintegrowany, e, także nie ma żadnych przejściówek. No i co jeszcze w opakowaniu? Instrukcja użytkownika i poza tym nic więcej nie ma. Nie ma żadnych kabli, nie ma żadnych złączek. Jest to typowo, tak jak mówiłem, nawigacja pod, e, motocykle B M W. Z pełną współpracą już z Wonderwheelem. Jak to będzie wyglądało, to za chwilkę się przekonamy. Jeszcze tak tylko samo urządzenie. Mamy daszek, który chroni gdzieś tam pro-, przed promieniami słońca. Mamy samą nawigację z połączeniem tutaj z uchwytem montażowym, e, G P S. E, z tej strony mamy, e, włącznik urządzenia i slot na kartę microSD. Także tak to wygląda. Kod seryjny jakiś. Pierwsze wrażenie to tak naprawdę no, duże jest to urządzenie. Można powiedzieć siedmiocalowy tablet. A jak się prezentuje na motocyklu, to zapraszam. Dobra, jesteśmy już przy motocyklu. E, mamy nawigację. Jeśli chodzi o montaż, no to musimy tutaj trafić. Zaklikało. Zabezpieczamy przy okazji mocowanie, przekręcamy kluczyk i nawigacja, można powiedzieć, że jest zabezpieczona też przed kradzieżą. Także też jest to dobry patent. Daszek dość fajnie się prezentuje. No i przystępujemy do pierwszego uruchomienia.
I tak, jeśli chodzi o sam ekran, to mamy tutaj tysiąc nitów, jeśli chodzi o jasność. Mamy możliwość wyboru automatycznego podświetlania czy regulacji automatycznej jasności. Pojawia się taki komunikat, bo akurat w G S-ie tak naprawdę odczyt z akumulatora, co można zobaczyć, jest taki stopniowy, czyli motocykl sobie testuje akumulator i dopiero po jakimś czasie dochodzi do tej granicznej wartości, czyli ponad dwunastu woltów. Natomiast w momencie, kiedy mamy jedenaście i pół wolta, to Carpuride powinien nam się wyłączyć, żeby nie drenować baterii. Także taka informacja, ale już mamy ponad dwanaście, więc tutaj powinniśmy spokojnie sobie to obsługiwać. Jeśli chodzi o ekran startowy, to tutaj mamy dwie wersje, możemy sobie wybrać jaśniejszą lub ciemniejszą. Mamy odczyt zegara, z tego co już się dowiedziałem, to pokazuje on w przypadku urządzeń z Androidem, aczkolwiek nie wszystkich. Akurat nam się trafił taki egzemplarz, pokazuje czas od uruchomienia zliczany, natomiast w większości przypadków będzie on pokazywał, szczytywał godzinę tutaj po, taka jak jest na motocyklu. Natomiast pozostałe parametry, czyli obroty, kilometraż od uruchomienia, jeśli chodzi o tripa, odległość pobiera sobie z motocykla. Mamy napięcie akumulatora, mamy też drugi ekran, żeby to od razu porównać. No w momencie, kiedy będziemy jechać, to mamy ciśnienie z przodu i z tyłu. Tutaj mamy manetkę gazu, to też działa na wyłączonym motocyklu, czyli jak sobie regulujemy, to pokazuje nam, w którym położeniu jest manetka, no i temperaturę płynów, płynu chłodzącego. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy dwie ikonki, które sygnalizują, którym hamulcem, czy który hamulec wykorzystujemy w danym momencie, czyli mamy przedni i tylni. I w momencie, kiedy jest siła rozkładana na dwa koła, czyli jeżeli używamy tylniego hamulca, to widać obydwa. To może podczas jazdy będzie zaprezentowane. Obydwa będą się, będą sygnalizowały nam tutaj, że użyte są obydwa hamulce. Mamy też temperaturę i połączenie Bluetooth, do czego za chwilkę przejdziemy. Natomiast mamy tu jeszcze informacje odnośnie motocykla, te same tak naprawdę, ale można sobie tutaj doinstalować takie logo danego motocykla, z którego korzystamy. Taki szybki przegląd jeszcze menu.
Nie mamy podłączonego Bluetootha, regulacja głośności, equalizer, wskaźnik Bluetooth, tak jak mówiłem, godzina lub czas od uruchomienia nawigacji, jasność. Tutaj możemy sobie zmieniać dodatkowo tapety i przycisk Help, który wskazuje nam, że powinniśmy się za każdym razem skontaktować z firmą Carpuride, jeżeli coś chcemy zrobić. Urządzenie jest mirroringiem tak naprawdę dla Apple CarPlay, Android Auto. Możemy podłączyć sobie maksymalnie dwa y, urządzenia intercom, gdzie możemy dzielić się albo intercomem, albo plikami audio. Mamy też ustawienia y, kompasu, y, wskazania wysokości nad poziomem. Teraz tylko sobie to znajdę. O, wskazania wysokości nad poziomem morza. Żeby skalibrować kompas, to zgodnie z instrukcją trzeba wypiąć urządzenie i zrobić od trzech do pięciu ósemek, chodząc z tym urządzeniem skierowanym ekranem do góry. Może w późniejszym czasie to zrobimy, natomiast nie jest mi to tak naprawdę do niczego potrzebne. Porównując z kompasem, który mam wbudowany w Garminie, to mniej więcej tak to się prezentuje. Nie wiem, czy to będzie widać. No, troszeczkę odbiega, więc ta kalibracja na pewno by się przydała. Ale tak jak mówię, nie jest mi do, na razie to do niczego potrzebne. No i co jeszcze mamy? Kąt pochylenia motocykla, który też tutaj na tym ekranie jest wskazywany. Czyli w momencie, kiedy odchylimy motocykl w drugą stronę, to widać, że te kąty się zmieniają. Tyle jeśli chodzi o e, ogólnie ym, ekran taki dedykowany dla motocykla. Jeszcze z funkcji mamy ustawienia telefonu, muzyki, możemy podpiąć kartę microSD do trzydziestu dwóch gigabajtów i z ustawień mamy do wyboru język, resetowanie do ustawień fabrycznych, możemy wyświetlić sobie wersję oprogramowania, jeżeli by był jakiś błąd. Mamy połączenie Wi-Fi i połączenie Bluetooth. I teraz spróbujemy sobie sparować. Dobrze, jeśli chodzi o Bluetooth, to teraz przystąpimy sobie do konfiguracji. Jeśli chodzi o instrukcję, to powinniśmy to parować, wyszukując tutaj urządzenie. Coś nie zadziałało.
Spróbujmy jeszcze raz. OK. Wyszukało nam telefon. Klikamy sobie. Powiązujemy. I tak naprawdę mamy dwa profile, które klikamy. Obydwa. Jedno dotyczące audio, drugie dotyczące obsługi. I mamy połączenie już z Android Auto. Możemy wyświetlić sobie tylko mapę. Tu jeszcze pokażę, jak wyglądają pozostałe, które mam zainstalowane, czyli mapy C Z. Do tego mamy jeszcze aplikację TomTom Go. I tak to się prezentuje. Oczywiście można jeszcze zainstalować Janosika i każdą dowolną, która działa na Androidzie. Myślę, że tutaj z powodzeniem będzie wyświetlana. Na tą chwilę przetestujemy standardowo mapy Google. Zrobimy sobie jakąś trasę, podczas której będziemy sprawdzać, jak to się, jak to się prezentuje, jak prowadzi. Myślę, że raczej nie powinno być tutaj problemów. Jeśli chodzi o samo urządzenie, no to powiem szczerze, że ekran jest duży, przejrzysty. Zobaczymy, jak będzie się prezentował w mocnym słońcu. Spróbujemy odpalić teraz motocykl. Niech sobie chwilkę pochodzi, żeby nie drenować akumulatora. Tu możemy zrobić od razu prezentację tych ekranów startowych. Tak to wygląda, jeśli chodzi o obroty, o gaz, no i przedni i tylni e, odczyt z czujników ciśnienia, no to podczas jazdy on powinien się uruchomić. Dobrze. I teraz tak, wyłączyliśmy całkowicie motocykl i po kilku sekundach za chwilkę ekran o właśnie przechodzi, ekran przechodzi w tryb wyłączenia, odlicza do dziesięciu i całość gaśnie. Dobra, pierwsze uruchomienie na motocyklu. Trasę mamy ustawioną na spotkanie ze znajomymi. Powinniśmy być jakieś dwadzieścia minut przed czasem.
Połączymy się jeszcze z Okiem Plecaczka. Jesteś Okiem Plecaczka? Agatko? Dobra, jesteśmy połączeni. Także tak się prezentuje mapa z nawigacją. Mamy na pełnym ekranie i ruszamy w drogę. Dobra, traskę mamy ustawioną przez pięć punktów. Do pierwszego mamy dwadzieścia sześć kilometrów, trzydzieści jeden minut jazdy. Podniesiemy sobie szybę. I taka szybka też prezentacja jeszcze funkcji oprócz Android Auto, czyli szarowania ekranu telefonu. Mamy też możliwość kontrolowania tutaj z Wonder Wheela. Czyli możemy sobie przesuwać tutaj po mapie, wybierając dane funkcje. Możemy znaleźć sobie stację, restaurację, czyli wszystko to, co tak naprawdę oferuje nam Android Auto. Tutaj klikając guziczkiem kierunkowskazu przez kilka sekund przechodzi nam ta nawigacja w dolne położenie. O, tutaj się aktywował na niebiesko ten guziczek i możemy sobie teraz sterować. Sprawdźmy, czy mamy jakieś powiadomienia. Coś tam mamy. Możemy sobie odtworzyć, odczytać, ale nie mam skonfigurowanego jeszcze niestety. No i też nie do końca z Wonder Wheelem jestem zaznajomiony. Ok. Tutaj możemy sobie przewinąć, żeby mieć pełną mapę.
Z perspektywy okiem plecaczka, czyli z perspektywy pasażera, ta nawigacja jest bardzo czytelna. Rzeczywiście nawet z gorszym wzrokiem widać nazwy, nie wiem, miejscowości, czy inne wskazówki są czytelne. Mi się podoba.
Tak, takie wrażenia na gorąco od Agaty. No jeśli chodzi o mnie, to porównując z poprzednio testowanym Chigee I O pięć, no mam wrażenie, że no ta nawigacja jest ogromna, e, czytelna, chyba jaśniejsza, ale to musiałbym porównać, mając jedną i drugą podłączoną. E, może przez ten daszek, który jest już fabrycznie zamontowany. E, w Chigee I O można go dokupić, natomiast tutaj już jest fabrycznie i pomimo słonecznego dnia bardzo czytelne. Bardzo duża ta nawigacja.
W porównaniu do wyświetlacza T F T jest bardzo podobnej wielkości i nie wygląda to źle, powiem Ci szczerze. Obydwie są takie same ekraniki, jeden nad drugim, wielkościowo, przynajmniej z tyłu patrząc na to.
No w jednym mamy nawigację, taki dzielony trochę ekran, w drugim mamy podstawowe parametry jak prędkość, ta, której się musimy trzymać i tutaj nie ma jakiegoś problemu z czytelnością. No na wysokości wzroku tak naprawdę mamy mapę, też z ograniczeniem prędkości. Na dole na T F T mamy podłączoną jeszcze aplikację B M W, dzięki temu mamy rozpoznawanie prędkości, jaka obowiązuje na danym obszarze. No i mamy co? Obroty, coś co nas interesuje, mamy tutaj prędkość i tyle. No bardzo, bardzo czytelne, dobrze odbijające ekran urządzenie i intuicyjne dokładnie. Wybraliśmy trochę taką trasę objazdową, żeby se nie za szybko zajechać, a trochę skorzystać z pogody i relaksować się tutaj podczas jazdy, a przy okazji testujemy dla Was Carpuride. Chciałbym wrócić do ekranu startowego tak naprawdę tej nawigacji, ale muszę obczaić, jak to zrobić. Czy dłużej przytrzymać któryś z przycisków? O, dobra. Już, już mamy. Czyli jak dłużej przytrzymamy Wonder Wheel skierowany w prawo, to przełączyło nam się na ten wyświetlacz, o który mi właśnie chodzi. Tutaj mamy akurat czarną wersję, możemy zmienić sobie na białą. Wydaje mi się, że ten ciemniejszy jest czytelniejszy, jak myślisz?
Tak, i chyba tak nie rozprasza też.
No jest porównywalny z T F T i tak jak mówisz, no nie rozprasza aż tak. I tutaj takie podstawowe funkcje. No mamy informację, że jesteśmy połączeni z Wonder Wheelem. Czas od startu to jest dziesięć minut. dwadzieścia jeden stopni, no już jest odczuwalnie bardzo ciepło. Mamy jedenastą dwadzieścia, mamy połączenie Bluetooth, obroty, które tak naprawdę patrząc na dół wygląda to tak samo. Podróż na tą chwilę to jest siedem kilometrów. Ona się resetuje co włączenie tutaj Carpuride'a. Odległość szczytana całkowita przebiegu motocykla, bieg, na którym aktualnie jedziemy, ciśnienie z przodu i ciśnienie z tyłu możemy sobie przytrzymując zmienić na, nie wiem czy to w rękawicy zadziała, a, dwa razy klikając. Z przodu dwa i pół bara, z tyłu yy, niecałe trzy, fajnie, bo mamy setne pokazane, więc dość dokładnie to wygląda. Możemy sobie zrobić tak naprawdę odbicie na T F T, czy te wskazania są poprawne. Dokładnie dwa i pół bara i trzy bary z tyłu. Więc bardzo są zbliżone, tak jak mówię, tutaj mamy do dziesiętnych, jeśli chodzi o ekran T F T, a tutaj mamy do setnych, jeśli chodzi o ekran Carpuride'a. Co dalej? Poziom odkręcenia manetki, temperatura płynu chłodniczego i hamulec z przodu, hamulec z tyłu, bądź przy takim y, dłuższym dohamowaniu tyłem pokazuje się przód i tył. Złożenie motocykla mamy zero, siedem stopni w jedną, w drugą stronę. Także to jest czytelne. No i informacje takie z motocyklem w tle. Tu jeszcze mamy zasięg dodatkowo wskazany, czego tutaj na przykład brakuje. Czyli mamy sto trzydzieści sześć kilometrów jeszcze do przejechania. Tak to pokrótce wygląda. No i przycisk menu. Nie wiem, czy mi się przycisnęło? O, jest. I raz jeszcze być może się powtórzę, ale mamy tak: regulację głośności, equalizer, Bluetooth, czas od startu. Możemy tu sobie przełączyć, czy to jest informacja, że podłączone jest Android Auto, jasność ekranu, później rodzaj wybranego tła, pomoc i po kolei duże ikonki to mamy Apple CarPlay, Android Auto, ustawienia audio czy podłączonych urządzeń. Tutaj już mówiłem, że tutaj mamy między innymi kompas, który <laughs> trzeba by było skalibrować, ale też możemy sobie sprawdzić, jakie jest ciśnienie.
Jaka jest wysokość w metrach nad poziomem morza, dwieście trzydzieści siedem, to mniej więcej by odpowiadało, bo tutaj jeśli chodzi o te okolice, to od dwustu pięćdziesięciu do trzystu metrów nad poziomem morza się znajdujemy. Co tam jeszcze dalej, jeśli chodzi o to menu? Ustawienia telefonu, no nie będę parował, bo mam sparowane z T F T. Muzyka, można podpiąć kartę S D. Tutaj pewno zauważyliście, rzuciło się to w oczy, że przy uruchomieniu pojawia się logo naszego kanału, czyli Okiem Plecaczka, a motocykl, który jest tutaj na tablicy informacyjnej, jest wgrany też dzięki możliwości zastosowania karty microSD. Można sobie wgrać takie dwa obrazki. Myślę, że jest to dużo ładniejsze niż to, co było fabrycznie wgrane, czyli duże logo Carpuride'a i motocykl taki narysowany w Paincie, ja bym powiedział. Także można sobie śmiało swój wgrać. Ładnie to wygląda. Nawet na stronie Carpuride'a jest informacja, jak, jak to sobie wgrać, jak te pliki nazwać, jakie powinny mieć wielkości, ale to też w opisie postaramy się zawrzeć. I chyba tyle. Jeszcze zostało nam jedno menu, to jest menu ustawień, czyli settings. Możemy sobie zmienić język, możemy przywrócić do ustawień fabrycznych. Mamy podaną wersję systemu, ustawienia Wi-Fi, z którym też łączy się telefon automatycznie po połączeniu Bluetoothem i Bluetooth, co mamy sparowane aktualnie Galaxy S dwadzieścia jeden. Że tak to wygląda. Wracamy na mapkę. OK. I na pełny ekran. I jesteśmy prowadzeni do celu. Takie szybkie podsumowanie, które mi się nasuwa. No tak, ekran czytelny, czyli tysiąc nitów robi robotę. Duży, intuicyjny w moich rękawiczkach, które nie mają funkcji dotyku. Bez problemu ten dotyk działa. Mamy możliwość regulacji za pośrednictwem Wonder Wheela, jeżeli sobie przełączymy. Mamy tak naprawdę no, wszystko, czego potrzebujemy. Jeżeli chcemy gdzieś szybko się przemieścić, telefon mamy schowany w schowku, jest on dodatkowo ładowany, więc też nie narażamy go na jakieś wstrząsy. Natomiast wszystko to, co wyświetlałoby się na telefonie, mamy przed sobą na bardzo czytelnym ekranie.
Korzystamy z nawigacji tutaj googlowskich. Dodatkowo mamy jeszcze tutaj możliwość, tak jak wcześniej prezentowałem, map C Z czy TomTom Go. Myślę, że i Janosik, bo też przez jakiś czas go testowałem, co prawda z inną nawigacją, ale też bez problemu na Android Auto działa, funkcjonuje. Tak jak wspomniała Agata, też dość czytelny ekran z tylniego miejsca, czy z miejsca pasażera. Także też może śledzić, nie musi co chwila dopytywać, ile jeszcze do celu. Więc tutaj no, duży plus za to. Dzięki firmie Carpuride mogliśmy przetestować dla Was nawigację dedykowaną do motocykli B M W. W ich ofercie znajdują się także inne nawigacje, niekoniecznie z uchwytem dedykowanym dla tej marki motocykli. A żeby zachęcić Was do zakupu, we współpracy z firmą Carpuride przygotowaliśmy kod zniżkowy w momencie zakupów na stronie w w w kropka carpuride kropka com. W koszyku, w miejscu, gdzie można dodać kod rabatowy, wpiszcie proszę nazwę naszego kanału, czyli Okiem Plecaczka, która tutaj się wyświetla, i dzięki temu uzyskacie trzydzieści procent zniżki. Zapraszam też do subskrybowania naszego kanału, lajkowania. Pamiętajcie, że te treści robimy dla Was, naszych widzów. Staramy się prezentować rzetelnie i testować rzetelnie wszystkie akcesoria.